Siemano, masz kartę graficzną od NVIDIA i masz mało FPS-ów? To niekoniecznie jest wina twojej karty, tylko możliwe, że masz złe ustawienia w samej NVIDII. Dzisiaj pokażę tobie, jak to zmienić i mam nadzieję, że po dzisiejszym filmie twoje gierki będą chodzić płynnie. Zapraszam do oglądania. Kiedy wejdziemy już w panel sterowania NVIDII, wchodzimy w zakładkę ustawienia 3D, wyreguluj ustawienia obrazu. Tutaj tak, stosuj preferencje użytkownika. Dajemy na wydajność. Oczywiście zastosowujemy wszystko. Zarządzaj ustawieniami 3D. Najpierw ustawienia programu. I tutaj spośród listy wybieracie grę, którą chcecie, żeby była zoptymalizowana. W moim wypadku, jak i pewnie w waszym, będzie to Counter-Strike. Klikacie zastosuj oraz ustawienia globalne. Filtrowanie tekstur. Wysoka wydajność. Klikacie wysoka wydajność. Zjeżdżacie na dół. Tryb niskiego opóźnienia na ultra i tryb zarządzania energią. Preferuj maksymalną wydajność. Również wszystko zastosowujecie. Następnie wchodzicie, dostosuj rozmiar i pozycję pulpitu. I teraz tak, wykonaj skalowanie na. I te dwie opcje zależne są od tego, jak dobrą i jak wydajną macie kartę graficzną. Jeżeli macie dobrą kartę graficzną i wasz CS-ik nie ma żadnych ścinek, albo w ogóle jakakolwiek inna gra nie ma ścinek i działa po prostu płynnie, to ustawiacie na monitor, ale jeżeli wasza grafika jest troszeczkę gorsza i mniej wydajna, to ustawiacie na procesor graficzny. Również klikacie zastosuj. Jeżeli macie G-Sync w monitorze, to polecam tutaj włączyć tą opcję i nie włączać tego włącz dla trybu okienkowego, tylko włącz dla trybu pełnoekranowego. Naprawdę to oddaje bardziej niż to. Oczywiście ustawienia dla określonego monitora, jeżeli macie G-Sync, to też włączacie. I zastosowujecie wszystkie ustawienia. To by było na tyle. Mam nadzieję, że pomogło i wreszcie twoje gierki będą śmigać. A, i zostaw coś po sobie. Do następnego. Siema.